I tytułuje swoim nazwiskiem, że jest autorem tego, co doświadczył.
Tak, tak. Władimir Megre jest, a może raczej był, rosyjskim przedsiębiorcą, który zorganizował kupieckie karawany po rzece Ob i w jednej z takich wypraw spotkał on Anastazję, kobietę żyjącą w tajdze, która rozmawiając z nim wyjawia mu niesamowite rzeczy dotyczące ludzkości. Są to zapomniane prawa, które rządzą światem. Władimir Megre spisuje te rzeczy, no i przedstawia nam właśnie w tej serii książek. Ta książka opowiada o kontakcie człowieka z przyrodą, o takim naprawdę żywym, świadomym kontakcie człowieka z przyrodą. Jest tu mowa o programowaniu nasion, jak hodować rośliny w ogródku, żeby leczyły człowieka, konkretnego człowieka. Są to proste metody, nie wymagające żadnych funduszy właściwie. Według Anastazji narodziny człowieka to nie jest sam akt poczęcia fizyczny. Człowiek powinien kształtować dziecko, drugą istotę, jeszcze przed aktem poczęcia, czyli mężczyzna i kobieta, myśląc w tym samym kierunku, gdy pojawia się w nich chęć poczęcia dziecka, już zapraszają tą duszę do siebie. Ciężarna kobieta powinna jeść płody ze swego ogrodu, które ją odżywią, które przygotują ją do tej ciąży, żeby urodziła zdrowe dziecko, żeby urodziła bez szwanku dla siebie. No i potem urodziła w domu. I taki cykl pozwoli poznać dla otoczenia te nowe dziecko, nową istotę i otoczenie będzie się nią opiekowało. Tak, tak. Jest to świadome rodzenie. Świadome rodzenie, a nawet Anastazja proponuje zacząć wychowywanie dziecka od wychowania siebie samego, ponieważ to nasz obraz życia jako społeczeństwa, jako rodziny kształtuje dziecko. Nie wystarczy tylko mówić, co jest dobre, co jest złe, co wolno, czego nie wolno. I tak dziecko będzie naśladować i dopóki my siebie samych nie wychowamy i potem nie będziemy poczynać dzieci, Nasze wysiłki spełzną na niczym. No i oczywiście broni, jeśli taka zaszłaby potrzeba, by obroniła. Więc jest to symbioza, prawdziwa symbioza.
W jakim zakresie ona zetknęła się w ogóle z cywilizacją? Spotkanie z Maigret, no to musiało być ona, czy w jakim zakresie ona ma też w ogóle pojęcie, w jakim świecie się żyje, skąd czerpia wiedzę o tym, nie wiem, jak wygląda świat, współczesny świat, jakie są państwa, narody. Czy w ogóle czerpała taką wiedzę skądś, czy było do czegoś potrzebne właśnie.
Czerpała, ponieważ Anastazja przedstawia dwa obrazy życia. Jeden obraz to jest ten blisko przyrody, w świadomym, realnym kontakcie z przyrodą. I drugi obraz to jest obraz naszego życia w społeczeństwie technicznym.
Czyli musi go znać.
Tak, tak. Zna i proponuje nam rozwiązania. Jak zmienić nasz techniczny tryb życia na bardziej przyjazny dla nas.
Mhm. A jeśli chodzi najpierw, zanim dojdziemy do tego, jak ona proponuje, jak sama praktykuje, to w jaki sposób ona ocenia historię naszej planety, świata i tą współczesność, takie główne jakby kontury tego jej opisu. Rola religii, rola kapłanów, historia świata.
Historia świata.
Ona musi mieć jakieś tutaj swoje przemyślenia dotyczące na przykład oceny religii, tak?
Tak. Z tego, co do mnie dotarło, Anastazja pochodzi z rodu kapłańskiego, który się wywodzi jeszcze z Egiptu.
Tak.
I kultura Egiptu była wysoce zaawansowana. Świadczą o tym chociażby piramidy. Ona tą spuściznę ma po pradziadku, po dziadku, który też zapewne jej przekazał sporo wiedzy, a także Anastazja czerpie tą wiedzę może z pola, które nas otacza.
Tak jest. Po prostu ją szczytuje.
Nie jest to do końca powiedziane, ale podejrzewam, że tak. Ukryte są prawa rządzące wszechświatem i wiedza na ich temat. Ta wiedza jest, ale jest ona w ręku nielicznych.
Nieliczny, dokładnie.
I teraz, jeśli tych praw, jeśli o nich nie wiemy jako społeczeństwo, ich nie respektujemy, no i wtedy te prawa nas miażdżą, to są prawa naturalne, od których nie da się uciec.
Biją w nas. A wąska grupa doskonale je zna i wykorzystuje ją przeciwko nam.
Dokładnie.
Jak to wygląda, jeśli chodzi o życie po śmierci przykładowo, czy to są rzeczy dla niej?
Ważne.
Bardzo ważne. Życie nie kończy się na śmierci. Następuje następny cykl życia. Reinkarnacja. Ale co mnie bardzo zastanowiło, Anastazja proponuje, aby ludzi grzebać na ich własnej ziemi. Wtedy ten duch tam, może nie cały kompleks energetyczny, ale jakaś część, przynajmniej ja to tak rozumiem, opiekuje się tą ziemią. Anastazja mówi o tym, aby nawet nie zaznaczać miejsca pochówku. To znaczy można posadzić tam drzewo, jakieś krzaki. Nie jest to zbytnio ważne, ponieważ ona i jej ród traktują śmierć inaczej niż my. Oni nie przywiązują do niej wielkiej wagi, ponieważ oni wiedzą o tym, że to jest przejście do innego świata, a potem kolejne narodziny. Więc oni się nawet nie smucą, kiedy ktoś umiera. W jednym z tomów jest wzmianka o tym, jak pradziadek Anastazji odchodzi. Jest to dosyć sugestywne. Oni nie ronią właściwie łez. Oni się cieszą, ale co zauważyłem, co jest bardzo ważne. Oni stawiają duży nacisk na to, jak człowiek się czuje w momencie śmierci. Jakie emocje są w nim. Być może nasze emocje w momencie śmierci warunkują to, co będzie dalej.
Czyli lęk, strach jest niewskazany, a rozpacz najbliższych też nie.
Absolutnie nie. Absolutnie nie.
W kulturach, powiedzmy, Indian, to jest jakaś uniwersalna rzecz. Ona tutaj też jakby to dotyka tego, prawda, i widzi to, że tak to działa. I tak to działa. Czyli mamy do czynienia z osobą niezwykle dojrzałą w sensie takim wiedzy o przyrodzie, o duchowości, o historii świata, jednocześnie jakby mającą też wiedzę, jak ten świat dzisiaj wygląda. I to, co powiedziałeś, to już tak kończąc to pierwszą część spotkania, jakby jesteśmy u świtu nowej ery, bo nawet ta książka, którą ja tak solidnie przeczytałem, mowa tutaj jest o nowej cywilizacji, to ona tutaj zarysowuje to, co możemy zrobić dla siebie w tym nowym świecie, kiedy ten stary ulega rozpadowi.
Tak. Ta książka, ona zwraca człowieka z powrotem ku ziemi. Jak na razie na świecie panują religie i one mówią mniej więcej coś w tym stylu. Po życiu będzie wspaniale, będzie niebo, albo będzie źle, będzie piekło.
Ale tutaj na ziemi jest tylko docześnie, a tam to będzie super. W tej książce jest odwrotnie. To my tutaj możemy stworzyć sobie raj, możemy stworzyć sobie piekło. I chodzi o działanie. I Anastazja wskazuje konkretne działanie, którym można to zrobić.